Siemanderko, witajcie. Troszkę prace ruszyły do przodu, nieznacznie. Poprzychodziły części. Między innymi zestaw naprawczy do kranika, to jest stary. Tu mamy już nowy. Przyszły też zestawy naprawcze do gaźnika. Ponad trzy stówy zapłaciłem za oba gaźniczki. Wyglądają znośnie. Kupiłem też o-ringi, które uszczelniają tam połączenie chłodzenia, tam do cylindrów co dochodzi, oraz zawory odcinające z nóweczką membraną, sprężyną. Filterek jest nowy. Oczywiście nowy filtr. Tani nie był, no ale trzeba. No i co? Wróciły, wrócił gaźnik z myjki, tej wibracyjnej całej. Jak pamiętacie, wcześniej pokazywałem, przepustnice <clears throat> w ogóle nie ruszały. Teraz patrzcie. Elegancko. Domyło fajnie. No wiadomo, jakieś tam te odbarwienia się takie zrobiły na tym. Ale wystarczy go teraz, on w budeku leży. Spryskałem go jeszcze. Zostało mi przedmuchać wszystkie kanaliki. Wyczyścić z zewnątrz, żeby się ładnie błyszczał i będziemy pomału składać. No nie wszędzie, gdzie niegdzie tu gdzieś delikatny syfek został. Ale i tak, i tak wygląda znośnie. I tak wygląda znośnie. No jest jeszcze gaźniczek do Simsonka. No to przy, przy demontażu mi się upierdzieliła. Była tak zapierniczona w środku. To jest ta przepustnica od, od ssania. Urwałem niestety, niestety łebek. Za mocno pociągłem. No ale, ale w zestawie jest nowa. Tylko że nie wiem czemu, ale będzie chyba spełniała swoją rolę. Ta ma tutaj taki, takie gumowe uszczelnienie jakby. Nie ma takiej szpilki, taka szpilka jej nie wystaje. Tu widzicie, przy tym wystaje szpilka, nie? No ale mi się wydaje, że Jak patrzyłem w gaźnik, to tam będzie, będzie to uszczelniało po całkowitym domknięciu. Także będzie, będzie chyba dobrze. To co? Biorę się za składanie. Pokażę Wam już finalnie, jak w kaweczce będzie później wszystko już zamontowane, zalana. I będziemy próbowali ją dygnąć. Akumulator też już zakupiony. Czeka tylko do włożenia. Jak wszystko pójdzie sprawnie, no to mycie, polerka. No jeszcze hamulce z przodu. I miejmy nadzieję, ruszymy w trasę w tym roku. Na razie, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.